Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Multiplayera. Kontynuujemy naszą podróż nowym Ferrari. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy już uda nam się zbliżyć do złota? Może uda nam się wywalczyć to złoto? Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o mojej jeździe, o tej grze, no i oczywiście o tym samochodzie. I zapraszam też do polubienia, subskrypcji, no i komentarza. Właśnie w tych tematach. Może macie jeszcze jakieś inne sugestie co do tego, jak odcinki powinny być prowadzone. Dajcie znać, jest to dla mnie bardzo ważne. I jedziemy. Za daleko poleciałem. Tak było dobrze. No, dużo nie straciliśmy, ale jednak. Aj. Chciałem jeszcze gościa rozwalić. <laughs> Nie wyszło. No dobra, mamy i tak, że tak powiem, pozytywny wynik. Więc jest bardzo dobrze. Ach. No szkoda, naprawdę szkoda, że miałem crasha, no ale trudno. Troszeczkę mówię, za szybki jest ten samochód, też tak jak powiedziałem, nie mam wyćwiczonego trochę tego, jak on skręca. Więc tak, prawie by mi siatka upadła na ziemię, co by troszeczkę było głośne, więc już ją złapałem w locie. Dobra, mamy trzech przeciwników. Jedziemy w czwórkę. No, dużo jakoś nie wywalczymy punktów w tym, no ale to też mówię, każdy punkt jest ważny. Widzę, że bardzo szybko nam się gry ładują, więc tylko się cieszyć. Jedziemy.
Kurczę, trzeci na czterech to jest słabo. Ale nic nam punktów nie zmieniło to, więc jest bardzo dobrze. Przynajmniej zminimalizowałem straty. Więc naprawdę nie mam na co narzekać. A już się martwiłem, powiem szczerze. Trochę. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zobaczymy teraz dalej. Jakich będziemy mieli przeciwników. O, jedziemy teraz w większej ilości, więc to też jest bardzo dobrze. Jedziemy w Rzymie. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja jestem trochę w stresie, bo chcę jak naprawdę, naprawdę poprawić sytuację, jeśli chodzi o zdobywanie golda. Widzieliście tego gościa? Jak się pojawił przede mną? Nagle? Ciekawe.
No i takie przejazdy to ja lubię. Pierwszy na pięciu. Bardzo dobrze. Oby tak dalej. <laughs> Musimy tego golda naprawdę szybko złapać, bo później to są tylko problemy z tego tytułu. No ale mówię, przez chwilę myślałem, że nie będziemy mieli pierwszego miejsca. Ale udało się, więc spoko. O, mówię, trochę jestem zestresowany, bo jednak nie chcę tutaj lamić i już mi pokazują goldów. Wow. Spoko. To jedziemy z goldem. Kurczę, naprawdę, to by było ciekawe, gdybym zdobył golda w drugim odcinku serii tym samochodem. To by było naprawdę wow. Mówię, mój rekord to chyba albo 3 odcinki, albo 4 odcinki, coś takiego. Ale nigdy, wiecie, w 2 odcinki mi się nie udało zbliżyć do golda. Bardzo dobrze. Ale tam był pogrom, ja nie mogę. O kurde, prawie. Kurczę, 5 na 8. Popełniłem bardzo dużo błędów, ale i tak widzę, że <laughs> ciśniemy i mamy coraz więcej punktów. Bardzo dobrze. O, 50 tokenów, miło, świetnie. Kredytów raczej, a nie tokenów. Bardzo się cieszę z tego tytułu, aczkolwiek mam ważniejsze rzeczy teraz na głowie, <laughs> mianowicie multiplayer. Nie ten. <laughs> Już w tamtym multiplayerze tak walczę o te złote, nie mogę go wbić cały czas. Dosłownie losuje mi ludzi po 3200, coś takiego w silverze, nie? Gdzie ja mam samochód 2500 załóżmy, czy nawet po 3500 tysiąca, tak spokojnie, nie? Mi losuje i co chwila nie mam nikogo, kto jest w pobliżu nawet mojej tutaj rangi samochodu. No więc dlatego tam siedzę ciągle w tym silverze. A tutaj mam możliwość, no bo tutaj, tak jak powiedziałem, tutaj najważniejszy jest skill, bo wszyscy mają i tak takie same samochody. No oczywiście shockwave i inne rzeczy to przeczą w ogóle temu, no ale to już jest inna kwestia.
Że gościu mnie nie sprzątnął tym shockwave'em, to jestem zdziwiony. No i pięknie, pierwsze miejsce znowu. Szkoda, że nie na 8, to jest naprawdę minus. Ale i tak dużo punktów zdobyliśmy, więc jest miło. Ojej, no stresujące te przejazdy, stresujące, bo ja się boję, to mnie najbardziej stresuje, że będzie mi dobrze szło i nagle spartolę gdzieś przed metą, wiecie, i mnie wyprzedzą i jestem ostatni z pierwszego, nie? To jest bardzo, inaczej, bardzo prawdopodobne, że tak by się stało, gdybym spartolił, więc no muszę uważać. Ale zobaczcie, jak szybko się ładują przejazdy. Więcej przejazdów w odcinku, tym lepiej. O, shit. Nienawidzę tego, jak się nie obracam w odpowiedni sposób.
Zbyt mocno chciałem przegonić ich i na siłę cisnąłem i za bardzo obijałem się o inne samochody i tak dalej. Zbyt bardzo byłem skupiony, tylko go wyprzedzić, tylko go wyprzedzić. No i nie zwracałem uwagi na to, co jest dookoła. Więc to akurat moja wina. Ale i tak mówię, mamy super pozycję, biorąc pod uwagę, że praktycznie ciągle mamy, wiecie, zdobywamy punkty i tak dalej i zbliżamy się do złota, więc myślę, że jest naprawdę super. Mówię, kwestia tylko to utrzymać i będzie bardzo dobrze. Dobra, będziemy jechać w Himalajach, więc w teorii powinno być ok. Oczywiście, <laughs> jeżeli czegoś nie spartolę. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. O nie. O nie, jeszcze mnie tak... No i o tym mówię właśnie. No powiedzcie mi, jak grać w tą grę, gdzie ona cofa? O, to jest to taka głupota po prostu. Ja w to nie wierzę. Jeszcze mi samochodem zastawili. Świetnie. Oh my god. Nie mam szans ich już dogonienia. Praktycznie. Nie wiem, co oni musieli zrobić. Musieliby być kiepskimi strasznie graczami, żebym dał radę. Bo cofnęło mnie i widzicie, z pierwszego miejsca, gdzie nawet ich wyprzedzałem notabene, trochę, cofnęło mnie po prostu tak, że jestem ostatni. No i taka jest gra tutaj w tej grze. A trudno. Nie ma najmniejszego problemu, ale za to, że tak spartoliłem, przejadę jeszcze raz i zobaczymy, czy to nadrobię. Powinienem w teorii nadrobić, więc nie powinno być problemu. Bo zbliżamy się do 15 minut, a ja nie chcę tak przed 15 minutami urywać odcinka. Więc jeszcze jeden przejazd. Szybko się też gra dosyć ładuje, więc spoko, a raczej przeciwnicy. No ale mówię, to jest po prostu, no idzie się załamać. Ja rozumiem, gdyby mnie cofnęło, załóżmy, do momentu, gdzie już lądowałem, czy coś w tym stylu, okej, nie ma problemu. Albo nawet trochę w tył, ale mnie cofnęło przed skocznię, gdzie ja przeleciałem w cholerę trasy do przodu i to jest, no to jest po prostu smutne, no bo Jaka by nie była szansa, to już jej nie ma, żeby wyprzedzić. No ale próbujemy dalej. Zobaczymy. To było ciekawe, co się stało. No i mówiłem, pięknie. Pierwszy na 5. Nie wiem, czy równo dogonię. Zobaczymy, miałem około 700 pozycji wcześniej. Więc mniej więcej będziemy mogli zobaczyć, czy się udało, czy nie. Okej, 611, świetnie. Myślę, że dobrze, dobrze wyszło, naprawdę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!